Portal skarby kropka p l przedstawia Synagoga Stara w Krakowie.
Synagoga powstała prawdopodobnie pod koniec piętnastego wieku. Jej budowa związana jest z wydanym w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym piątym roku dekretem króla Jana Olbrachta nakazującym Żydom przeniesienie się z Krakowa na Kazimierz. Synagoga powstała z cegły na kamienno-ceglanej podmurówce. Zbudowano ją w stylu renesansowym, z elementami późnogotyckimi i manierystycznymi przybudówkami. Wejście do synagogi prowadzi przez renesansowy portal z drugiej połowy szesnastego wieku, nad którym umieszczono napis: to jest brama Jahwe, sprawiedliwi przez nią wchodzić będą. Główną część bóżnicy stanowi sala modlitewna przeznaczona dla mężczyzn. Jest to dwunawowe pomieszczenie na planie prostokąta. Dwunawowa konstrukcja nawiązuje do budowli Złotej Bramy w Jerozolimie. Synagoga Stara jest najpóźniej zbudowaną i najbardziej na wschód Europy wysuniętą synagogą z tego nurtu. To rozwiązanie wykorzystano jedynie w czterech synagogach w Europie: w Ratyzbonie, Wormacji, Pradze czeskiej oraz właśnie w Krakowie. Dlatego też niektórzy sądzą, iż synagoga krakowska została zbudowana przez praskich Żydów, którzy uciekli do Polski po pogromie w tysiąc trzysta osiemdziesiątym dziewiątym roku. Przy wschodnim filarze znajduje się bima. Bima powstała w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku w stylu gotycko-renesansowym. U jej podstawy znajduje się dwunastoboczny cokół z dwoma wejściami, do których prowadzi kilkanaście stopni. Bima ma formę ażurowej klatki ozdobionej kulami z brązu oraz złoconą koroną. Synagoga, chociaż została zbudowana pod koniec piętnastego wieku, już w tysiąc pięćset pięćdziesiątym szóstym roku pojawia się w dokumencie króla Zygmunta Augusta jako Stara Synagoga. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym siódmym roku budynek został zniszczony podczas pożaru Kazimierza. Został jednak szybko odbudowany przez włoskiego budowniczego Matteo Gucciego. Pod koniec szesnastego wieku od strony zachodniej dobudowano do synagogi budynek ratusza żydowskiego. Budynek ten został rozebrany w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. W siedemnastym wieku synagoga wielokrotnie ucierpiała w wyniku pożarów oraz najazdu szwedzkiego.
Pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy zamienili budynek bóżnicy na magazyny i zakład ślusarski. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku była systematycznie niszczona. Uszkodzony został dach i sklepienia w salach. Żelazne elementy wyposażenia bima, drzwi, kraty, balustrada, skarbony zostały zrabowane i przetopione na złom. Sprzęt liturgiczny, srebra, tkaniny, dokumenty oraz biblioteka zostały wywiezione. Świeczniki, w tym najstarsza zachowana, barokowa Hanukija, zostały przewiezione na rozkaz gubernatora Hansa Franka na Wawel. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku budynek synagogi został zabezpieczony przez wojewódzkiego konserwatora zabytków. Odnowiono wówczas sklepienia sali kobiet, zamurowano wszystkie otwory okienne i drzwiowe. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku powstał plan, który zakładał adaptację synagogi na Muzeum Historii i Kultury Żydów. Ten projekt nie został jednak zrealizowany. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym pracownie konserwacji zabytków w Krakowie przeprowadziły badania archeologiczne i architektoniczne. Był to pierwszy etap prac konserwatorskich pod kierunkiem Józefa Jamroza, a następnie Józefa Ptaka. Zrekonstruowano sklepienia, bimę, nertamit, studnię z bieżącą wodą, żelazne drzwi w Aron hektarów Kodesz i portalach oraz inne detale kamienne. Budynek przykryto nowym dachem. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Krakowska Kongregacja Wyznania Mojżeszowego uroczyście przekazała synagogę na cele muzealne. Obecnie mieści się tu oddział Muzeum Historycznego Miasta Krakowa z ekspozycją poświęconą dziejom i kulturze Żydów krakowskich.